Wielka sztafeta pomocy dzieciom Ukrainy dotarła również do Konina. Trasa biegu, który rozpoczął się w Gnieźnie, a zakończył w Warszawie, liczyła blisko czterysta kilometrów. Na czym dokładnie polegała ta akcja?
Sztafeta polega na tym, że zaangażowaliśmy miejscowości od Gniezna do Warszawy w bieganie, czyli każda miejscowość, przez którą większa miejscowość, przez którą przebiegamy, wystawia swoją ekipę, swój taki zespół, który przejmuje tą, tą pałeczkę, czy w tym przypadku te flagi. One są jakby tą pałeczką i biegną dalej do następnej miejscowości. W następnej miejscowości przekazujemy te flagi kolejnej miejscowości, meldujemy się pod ambasadą Ukrainy i mamy nadzieję, że zostaniemy tam przez pana ambasadora albo kogoś z, z ambasady gorąco przyjęci.
Uczestników przy konińskim rondzie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przywitał zastępca prezydenta miasta Witold Nowak.
Razem z konińskimi biegaczami jestem tutaj po to, by towarzyszyć im w tej pięknej akcji biegu z Gniezna właśnie do Warszawy, podczas którego to biegu zbierają i z tego co wiem już dobrych kilka tysięcy uzbierali.
A jak biegacze byli odbierani przez ludzi?
Bardzo pozytywnie, że jestem miło zaskoczona. Niektórzy faktycznie nawet z, z trąbią, kiwają, zaczepiają, więc naprawdę bardzo pozytywnie.
Jak tylko usłyszałem, że sztafeta będzie miała zmianę przy rondzie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to nie mogłem odpuścić, żeby nie być tutaj z, razem z tymi wspaniałymi ludźmi.
Zgromadzona kwota zostanie przekazana organizacjom, które już teraz pomagają osobom pokrzywdzonym w wojnie rosyjsko-ukraińskiej.